Pani Agnieszko, w najbliższym czasie ma być jakieś wydarzenie. Proszę opowiedzieć o tym nam tutaj.
U nas jest wiele wydarzeń w najbliższym czasie, natomiast to takie dla nas w tym momencie jedno z istotnych to to, na które zbieramy środki na stronie Wspieram to. Jest to projekt nagrania płyty harcerskiej grupy artystycznej Liminis Prolis, czyli młodszego wydania grupy Liminis. Młodszych dziewcząt i młodszych chłopców tego starszego zespołu, który już niektórzy znają. Płyta będzie nagrana do listopada i w listopadzie, 21 listopada będzie miała premierę. Premierę na festiwalu, który się odbywać będzie w Lubawce, czyli tutaj, tak jak każdego roku w ostatnich latach, w piątkowy wieczór będzie miała ta płyta premierę, czyli ten nasz zespół wystąpi ze wszystkimi 15 piosenkami, które znajdą się na płycie. I teraz o tej płycie. Na płytę pomysł mieliśmy już dawno, natomiast przez lata zbieraliśmy piosenki drużyn, czy wszystkich gromad, wszystkich drużyn Hufca ZHP Kamienna Góra. Taką wisienką na tej płycie jest piosenka napisana w ubiegłym roku na 50-lecie 32. drużyny harcerskiej Czerwone Berety, którą wiele z Państwa zna. Wielu z Państwa zna. Więc myślę, że każdy, kto pamięta Czerwone Berety i kto był w tej drużynie przez 50 ostatnich lat, też będzie mógł dostać tam coś dla siebie, ponieważ tę piosenkę specjalnie dla nich napisaliśmy, zaaranżowaliśmy i oni już ją znają i też już ją śpiewają. Więc jakby ktoś chciał posiadać te piosenki w swoim domu, czy w wersji MP3, czy w wersji takiej, którą można mieć w dłoni, jeśli ktoś kocha płyty same w sobie, jeżeli można je kolekcjonować, to to jest dobry moment. To są piosenki harcerskie, czyli jak ktoś był harcerzem i pamięta te czasy, to właśnie one mówią o harcerstwie, ale mówią też o każdej drużynie i gromadzie kolejno, czyli mówią o tożsamości tych drużyn, tych gromad, o ich przygodach, trochę i czasami o ich historii, ale są to wesołe, ale też pełne ideałów piosenki zuchowe i harcerskie, które dla naszych drużyn i gromad stworzyliśmy. Więc to jest wyjątkowa płyta. To nie będą piosenki, które już istnieją i można je w internecie usłyszeć, tylko piosenki, które stworzyliśmy właśnie dla nich. Wszyscy te piosenki śpiewają. Ponad 200 osób jest w naszym hufcu i wszyscy je znają. I każda gromada, drużyna śpiewa piosenki innych gromad i drużyn. I myślę, że posiadanie takiej piosenki, która będzie pamiątką na całe życie, bo te piosenki zostaną z wami już do końca, będzie super pamiątką harcerską. Jeżeli ktoś inny chciałby na przykład, żeby dla niego napisać piosenkę, i jest też taka opcja na Wspieram to, to wtedy my napiszemy dla Państwa piosenkę i ją Wam podarujemy i wyślemy w formacie MP3, bo jest też taka opcja. Jeśli ktoś by chciał, żeby zrobić dla niego ognisko albo jakiś koncert kameralny, to również możemy się tego podjąć.
A pomoże nam na pewno starsza grupa Limi, żeby wszystkie te projekty zrealizować. I to wszystko można dostać ze strony Wspieram to. Jest to strona crowdfundingowa, gdzie zbiera się pieniądze na to, żeby jakiś projekt zrealizować. I właśnie tę stronę wybraliśmy.
Pani Agnieszko, ja bym tak zapytał się, ta młodzież robi postępy, bo to trzeba śpiewać i umieć grać.
Oni przez wiele lat spotykają się każdego tygodnia, czasami po kilka razy w tygodniu, żeby śpiewać. Żeby śpiewać, żeby grać, żeby aranżować to wszystko razem, żeby potrafić występować też na scenie, bo to też nie jest sztuka. To też jest sztuką, żeby wystąpić na scenie. Nie jest sztuką wystąpić bez sensu, jest sztuką wystąpić zmyślnie, z rozmysłem, robić to, co się na tej scenie robić powinno. Czyli umieć się ruszać, umieć grać, umieć to wszystko ze sobą połączyć, umieć pracować z mikrofonem i pracować też z publicznością i z kamerą, tak? Bo to trzeba mieć wzrok zwrócony tam, gdzie trzeba. Wszystko musi być tip-top. I oni cały czas o to walczą, ze sobą walczą, żeby te ich występy były jak najlepsze.
To ja czego wam bym chciał życzyć, aby się wam to spełniło?
Żeby jak najwięcej osób marzyło o tym, żeby mieć te piosenki w domu, albo żeby na przykład swoją własną piosenkę posiadać dla siebie tylko napisaną. Dziękuję.